Bruno i mucha. Na czerwonym jabłku, w miejscu, gdzie był odgryziony kawałek skórki i miąższu, siedziała duża czarna mucha. W zasadzie nie siedziała, tylko nieustannie dreptała wszystkimi sześcioma odnóżami. Drept, drept, raz w lewo, raz w prawo. Trzepotała przy tym swoimi przezroczystymi skrzydłami. Mucha co jakiś czas zlizywała słodki sok skroplony na powierzchni owocu, a następnie pocierała przed nimi odnóżami swoją głowę i osadzone na niej olbrzymie czerwone oczy. Jak człowiek, który masuje się po brzuchu i mruczy w oznace zadowolenia, gdy je coś pysznego. Bruno stał w progu swojego pokoju i z niepokojem przyglądał się musze. Niepokój to taki mały, czasami bardzo malutki strach. Jest tak malutki, że nie wiadomo czym jest i dlaczego jest. Może pozostać malutki, a może zacząć rosnąć i stać się bardzo, bardzo duży. I wtedy zamienia się w strach. Można powiedzieć, że niepokój to ziarenko strachu, które odpowiednio podlewane rozkwitnie i stanie się bardzo duże. Bruno czuł niepokój, bo choć mucha była zdecydowanie mniejsza od niego, to jak na muchę była duża. Do tego, jak to mucha potrafiła latać. Chłopiec zawahał się, z trudem próbując nazwać to, co wzbudzało jego niepokój. I to bardzo szybko. Zapewne szybciej niż Bruno potrafił biegać. Taka mucha mogła w mgnieniu oka poderwać się do lotu i polecieć prosto na niego. Muchy chyba nie gryzą, pomyślał z nadzieją. Bruno nie wiedział, co by się wydarzyło, gdyby mucha poderwała się do lotu i poleciała prosto na niego. Dlatego właśnie czuł niepokój.